Celów, i na powiązania, i na formalność umów. Federacja zawsze musi być objęta umową. Współdziałanie warto, żeby było objęte dla naszego poczucia bezpieczeństwa, dla budowania zaufania wzajemnego, ale nie musi. Sieć bardzo często jest po prostu objęta tylko taką preambułą, tak, że tutaj 65 podmiotów w związku z takim problemem zrzesza się i obiecuje, że będzie działać na rzecz upowszechniania czegoś tam, prawda? Więc ma bardzo ogólny charakter. Natomiast współdziałanie, a federacja na pewno już bardzo złożony i objęty zawsze umowami. I teraz umówmy się tak, że ja nie będę Wam tutaj teraz dokładnie omawiała, bo trochę szkoda mi czasu, dobrze? Natomiast chciałabym, żebyśmy teraz przeszli, chyba że macie jakieś pytanie, na które mogłabym odpowiedzieć, bo gdzieś tam się pojawia. I też o formach partnerstw. Tłumaczę tam później formy partnerstw, bo to też jest ważne. Model bezpośredniej realizacji, to jest kwestia zarządzania i formalnego aspektu partnerstwa. Może być modelem usług agencyjnych, może być modelem pośrednictwa i te trzy niżej to jest sposób zarządzania. Wielopłaszczyznowy, parasolowy i liniowy. Tutaj tych trzech związanych ze sposobem zarządzania dopracowaliśmy się całkiem niedawno, bo